Dzień dobry, Piotr Droński, BASZTA Nieruchomości. Kolejna propozycja i kolejna krótka relacja z Dubaju. Drodzy Państwo, jedna inwestycja na świecie nie wyklucza drugiej, nawet jeżeli ona bardzo różni się tak co do charakteru, jak i standardu, bo czy jest to piękna działka z dostępem do oceanu na Zanzibarze, czy też w takim właśnie miejscu jak chociażby to DUBAI Marina, czy w ogóle DUBAI apartament, to kwestia pewnych upodobań i pewnego stylu, który w danym momencie nam odpowiada. Może i kwestia wieku, może i kwestia nasycenia się tym, co mamy na co dzień. Dlaczego mówię o tej DUBAI Marinie? Ponieważ DUBAI Marina od siedemnastu lat była tą dzielnicą, w której sprzedaliśmy najwięcej apartamentów dla polskich klientów. Dzisiaj chciałbym szczególnie zainteresować tych, którzy chcą zainwestować albo samemu zamieszkać, propozycję, która bardzo dobrze się sprzedaje, jest rewelacyjnie postrzegana przez rynek, a mianowicie jest to hotel Address. Hotel w systemie kondo, jak i rezydencje, mieszkania, apartamenty, które są usytuowane w tym samym budynku z wykorzystaniem pełnej infrastruktury. I taką propozycją jest właśnie Address J B R tuż nad morzem. Przepiękna inwestycja, siedemdziesiąt pięć pięter, gdzie należy przyjąć, że mieszkając samemu ma się nie tylko pięciogwiazdkowy serwis, ale również coś więcej, ponieważ lokalizacja tego obiektu w, naprzeciwko nowo budowanego Caesar Palace, w ślad za pięknym kasynem gry z Las Vegas, powstaje pierwsze kasyno w Dubaju dla tych, którzy lubią tą formę rozrywki, ale to świadczy tylko o inwestorach i o tym, w jaki sposób jest postrzegany ten rynek, gdzie oczywiście mamy przykłady kilku budynków, których ja doskonale pamiętam sprzed dziesięciu lat na początku kryzysu dwa tysiące ósmy dwa tysiące dziesiąty, które zostały niedokończone lub też przejęte. Nie ma jednakże takiej skali jak gdzie indziej. DUBAI ja określam jako Szwajcarię tej części świata i to właśnie tutaj lokują swoje pieniądze klienci z całego świata, nie tylko oczywiście z Dubaju. Chciałbym Wam powiedzieć tak na zakończenie o bardzo ciekawej propozycji, jaką jest inwestycja, którą sprzedajemy w ślad za y, i inwestorem, którym jest y, y, Sheikh y, y, Maktoum, czyli zarządca Dubaju, jak i cała jego grupa deweloperska. Proszę sobie wyobraźcie, że już nie ma nawet pre-launch czy launch, czyli otwarcia sprzedaży, przed otwarciem sprzedaży, ale jest coś takiego, co nazywa się Expression of Interest. Expression of Interest to jest nic innego jak zaproszenie gości, którzy są potencjalnymi klientami, I którzy nie wiedząc, kiedy rozpocznie się inwestycja, gdzie dokładnie się rozpocznie inwestycja i co nią będzie, czy apartamenty, czy domy, domy od ośmiu do stu milionów złotych, do stu milionów dirham, wyrażają swoje zainteresowanie poprzez wpłatę, proszę zwrócić uwagę, miliona dirham, czyli miliona złotych, bezzwrotnej kwoty. Czyli traktuję poważnie moje zaangażowanie i chcę cokolwiek kupić w tej inwestycji. Niech to będzie dowód na to, że tydzień temu przy zorganizowanym takim Express of Interest na sześćdziesiąt sześć domów od ośmiu do stu milionów złotych wpłaconych zostało osiemdziesiąt siedem milionowych depozytów tych, którzy chcą koniecznie kupić coś w tym projekcie. W takim projekcie my sprzedajemy apartamenty, my sprzedajemy domy. Zapraszam Was serdecznie od dwa przecinek sześć miliona do stu milionów. Piotr Droński, Baszta Nieruchomości, Dubaj.